Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Teleskopy w modelu Fiat 500L z lat 2012 do 2015 to kluczowe elementy zawieszenia, które z czasem tracą sprężystość i stabilność. Gdy zauważysz drżenia, trzęsienie kierownicy czy niezbyt stabilny charakter jazdy, najwyższy czas na wymianę. Aby dokonać tego samodzielnie, przygotuj podnośnik hydrauliczny, podpory, klucze piórowe, nowe siłowniki i narzędzie do rozkręcania śrub. Rozpocznij od podniesienia pojazdu na podporach, zdejmij koło, a następnie rozłącz tylne elementy zawieszenia. Uwaga! Przed usunięciem siłownika upewnij się, że zawieszenie jest zabezpieczone. Bezpieczna praca to priorytet. W trakcie demontażu zwróć uwagę na kolejność rozłączania łączników i odważników. Montaż nowych siłowników przebiega odwrotnie. Najpierw zamontuj elementy, a dopiero potem dokręć śruby z odpowiednim momentem obrotowym. Aby uniknąć błędów, sprawdź numer części w instrukcji fabrycznej lub porównaj dane z autoryzowanym producentem. Gdzie szukać części? W sklepie online z dużym asortymentem, który oferuje sprawdzone modele. Kluczowe jest dopasowanie typu i długości siłownika do konkretnego modelu. Nie każda wersja będzie kompatybilna. Warto też sprawdzić opinie użytkowników i oceny jakości produktu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.